Ja miałem ostatnio okazję spotkać się z ekspertami z Indii i z Chin. Oczywiście też tutaj przygotowując tę prezentację ubolewam, że niestety dane dotyczące tego, co wysyłamy, jak wysyłamy, jak to wygląda, w Polsce są prawie niedostępne. Dużo lepszym źródłem jest chociażby dane amerykańskie, tak zwany Jane Report USA, ale też pokażę Państwu bardzo, bardzo precyzyjne dane, które otrzymaliśmy od gościa, który był ostatnio z Indii, który też importuje polskie jabłka. Takie porównanie, dlatego że ja wybrałem dwa kraje, proszę Państwa, dlatego że o tych krajach najwięcej się mówi. O ile o Indiach chcę mówić jako o nadziei, to o Chinach chciałbym powiedzieć, że to jest, myślę, rozczarowanie spore. I z przykrością stwierdzam, że jeżeli rozmawiamy z ludźmi spoza branży i wspomina się im, chociażby ja na przykład do moich znajomych, którzy no nie są sadownikami, nie siedzą w tym całym interesie, że tak powiem, o problemach całej branży nadprodukcji, to oni mówią, przecież do Chin wysyłacie, to było we wszystkich mediach, zaleliście Chiny. Proszę Państwa, tak się stało. Może nie wszyscy tak myślą, bo nie wiedzą, natomiast chcę pokazać, dlaczego troszkę sobie krzywdę tą propagandą zrobiliśmy. Ja też przeglądałem tytuły różne, no powiem też nasze portale pisały, jedna z grup, czy to nawet tych związków grup, mówiła o tym, że list intencyjny na 40 tysięcy ton jest podpisany, a wysłaliśmy 1130 ton w tym roku. Także myślę, że warto też popatrzeć, o co tutaj chodzi. Liczby robią wrażenie. Najważniejsze, proszę Państwa, to to, ile tych ludzi tam jest. Tam mamy w Indiach 1,3 miliarda, Chiny 1,4 i szczegółowo w paru słowach później o tych krajach postaram się, mam 17 minut 53 sekundy, więc zapiszę. Chiny. Największe zbiory, proszę Państwa, konsumpcja jabłek na świecie, największy areał sadów jabłoniowych na świecie, największy eksport jabłek na świecie, największy producent koncentratu jabłkowego, jeden z najmniejszych importerów. Nie ma tutaj w tym błędu. Widać, proszę Państwa, gdzie te uprawy chińskie są. To jest, proszę Państwa, 2 320 000 hektarów według chińskich. To jest Jane Report, zachęcam, można sobie ściągnąć. To są raporty robione przez USA, świetne dla amerykańskich eksporterów. Bardzo precyzyjne dane. Proszę Państwa, wynik zbiorów 41 400 000. To trzeba bardzo ostrożnie z zerami. Główna odmiana, proszę Państwa, 70% to jest oczywiście Fuji. Potem jest Red Delicious, odmiana lokalna, nie wiem, czy dobrze powiem, Queen One i Gala. Gala, odmiana, która rośnie, natomiast będzie Państwo uwagę, 70 Procent, 41 milionów, to naprawdę robi wrażenie. I proszę Państwa, to jest najciekawsza i chyba najsmutniejsza tabela, jaka może być. Macie Państwo, to jest NSB, chińskie National Statistics Bureau. Oczywiście pewnie kłamią Chińczycy, tak jak na przykład rosyjskie Biuro Statystyczne, no ale mniej więcej te dane Amerykanie twierdzą w tym swoim raporcie, że to się prawie zgadza. Nie powinniśmy patrzeć na ten rok, dlatego że to jest rok, gdzie były, proszę Państwa, bardzo duże przymrozki w okresie kwitnienia, a później były bardzo duże w tych rejonach produkcyjnych opady deszczu i grad. Natomiast zwróćcie Państwo uwagę, 2 miliony 300 tysięcy hektarów, 41 milionów ton, konsumpcja krajowa prawie 35 milionów. Wciągają te jabłka Niemcy i proszę Państwa, import, tam nie ma błędu, 70 tysięcy ton. Tak dla porównania, proszę Państwa, w tym samym roku, w 2017 do Czech i do Litwy Polska wysłała dokładnie tyle samo. I dlatego tego człowieka, który wysyłał te jabłka z chloropiryfosem do Czech, to trzeba naprawdę napiętnować. Dostał 500 zł mandatu, tak? I inspekcja obiecała, że do niego zajrzy jeszcze raz na wiosnę. Może pojechali. Przetwórstwo, proszę Państwa, 5 milionów ton. I co jest najważniejsze, to jest w tej chwili największy eksporter jabłek na świecie. Prawie 1 400 000 ton dwa sezony temu. W tym roku, tak jak powiedziałem, te zbiory są dużo, dużo mniejsze, ale w dalszym ciągu wysłanie miliona ton no, robi wrażenie. Tutaj widać, proszę Państwa, to też jest z tego raportu Jane, na niebiesko to są jabłka. Gdzie najwięcej wysyłają tych jabłek? Indie, Bangladesz, Indonezja, Filipiny, Tajlandia, 100 tysięcy ton do Rosji. Wartość tego eksportu, to jest ciekawe, proszę Państwa, to jest 1, prawie 5 miliarda. Bardzo istotna sprawa. Od 2017 nie tylko my mamy embarga, Chińczycy nie mogą wozić jabłek do Indii. Jest zupełny zakaz, co będzie widać też w informacji o rynku indyjskim. O sadownictwie chińskim nie będę mówił. Część z Państwa widziałem na Facebooku, na przykład Panie Sebastianie w Chinach, także byli Państwo, czy Robert, także widzieliście Państwo, jak to wygląda. Natomiast bardzo rozrobione gospodarstwa to też jest kwestia tych zaszłości politycznych, natomiast wszystko się zmienia. Przede wszystkim jest kwestia zmiany też struktury produkcji, nowego typu sadów. Kto oczywiście, proszę Państwa, tam jest ze swoimi szkółkami, zaraz zobaczymy na zdjęciu. Knip Trees from Netherlands, czyli holenderskie drzewka. Nasi szkółkarze jeszcze tam, proszę Państwa, nie dotarli, natomiast zmiany generalnie idą. Różne typy sadów, od takich bardzo, bardzo ekstensywnych do sadów intensywnych nowego typu, również te same problemy co u nas, czyli proszę Państwa nawadnianie, know-how, ale także w niektórych rejonach, uwaga, w Chinach siła robocza.
Tu widać Fuji, odmiana numer 1 w Chinach. Jak widać, proszę Państwa, tutaj bezpieczeństwo pracownika na pierwszym planie. Ale jest tylu Chińczyków, że ktoś tam zastąpi na pewno. I to jest słynny symbol pracy w Chinach, to są te jabłka produkowane w torebkach. W dalszym ciągu na dużą skalę to się dzieje, natomiast no to jest jakby symbol takiego chińskiego sadownictwa. Dużo się zmienia, jeżeli chodzi o logistykę, o sprzedaż w Chinach. Co jest ciekawe, proszę Państwa, w tej chwili jakby Chińczycy dochodzą do takiego, można powiedzieć, sufitu, jeżeli chodzi o spożycie jabłek. Znaczy już więcej prawdopodobnie nie będą jeść. Tu też chodzi o to, że jabłko, tak jak u nas kiedyś, jest tym owocem, który w najprostszy sposób, nawet w prostych, takich nawet bez chłodzenia można dosyć długo przetrzymać. Też, proszę Państwa, rozwój technologii przechowywania. 1 MCP również jest dostępny masowo w Chinach i masowo stosowane. Natomiast, no mówię, Chińczycy zmieniają trochę swoje nawyki żywnościowe. I to najsmutniejsze slajdy, proszę Państwa, bo to jest 2017 rok. Nie ma danych 2018 roku. Zwróćcie Państwo uwagę, tylko 68 tysięcy ton, z czego prawie połowa to są jabłka amerykańskie. Na drugim miejscu na pudle jest Nowa Zelandia, jest Chile, a my mamy, proszę Państwa, 1130 ton. No jest to jakiś wynik, jak się policzy, no nie wiem, 21 ton w kontener, no to ci, co są dobrzy z matematyki, szybko obliczą. Natomiast, proszę Państwa, najsmutniejsze jest na dole tego slajdu, bo to jest cena średnia za jabłka. To są, nie wiem, czy Państwo ci, którzy wysyłali do Chin, się zgodzą, ale to jest cena średnia za tonę jabłek. I zwróćcie Państwo uwagę, nawet nie na Amerykę, tylko na Nową Zelandię. 22 tysiące ton jabłek prawie 2,5 raza droższych od Polski. Amerykanie prawie 1,5 raza droższy od Polski. Nawet Chile jest droższe od Polski. Co świadczy o tym, że my te jabłka sprzedajemy tam za tanio. Albo jest coś innego. Chcę powiedzieć, co to jest innego. Zwróćcie Państwo uwagę, tutaj kolega mówił, Ronald, że Holandia może wwozić jabłka do Chin. Ja mam tutaj dane na początek 2018 roku. I zwróćcie Państwo uwagę na większość tylko z Europy, według tych danych to Francuzi i my możemy wozić jabłka. Natomiast jest jeden mały problem. Problem jest taki, że największym, widzieliście Państwo, tym eksporterem są Stany Zjednoczone, natomiast Putin z ich szefem kraju się pokłócił, nie Putin, tylko Trump, w związku z tym o stal, w związku z tym podniesiono cła z 10% na 50%. Także to jest kolejna szansa dla polskich jabłek, bo Amerykanie, bardzo się amerykańscy producenci o to boją, no bo nagle się okazuje, że muszą na dzień dobry te jabłka są droższe. Natomiast te kraje z obszaru Pacyfiku, czyli chociażby Australia, Nowa Zelandia, mają podpisaną taką unię celną i są albo zerowe stawki, albo na przykład w przypadku Australii 2%. Także zwróćcie Państwo uwagę, jak bardzo mocno to są gruszki, winogrona, jabłka, jak mało krajów może tam wwozić te jabłka. Także Chińczycy wszystko wywożą, ale niekoniecznie chcą, żeby do nich wozić. Proszę Państwa, No może tutaj przeskoczymy, to jest taka decyzja polityczna. Ja myślę, że tutaj duży sukces, jakby na to nie patrzeć, Polski, że tak szybko się udało dostać na ten rynek. To naprawdę wszyscy, z kim się rozmawia, byli zdziwieni, że tak to dobrze, dobrze nam poszło. Natomiast tutaj jest to ten problem, że no niestety my jesteśmy nieprzygotowani do tych wysyłek, o tym, o czym już Adam chociażby mówił wcześniej. Tutaj z Chinami jest o tyle no, możliwość jakaś, że możemy ten transport morski zastąpić transportem kolejowym. Jest taka możliwość, natomiast no, póki co tego nie wykorzystujemy. Tu chcę się chwilę zatrzymać, bo to jest chyba dobre miejsce. Washington Apple State Commission to jest taka organizacja, która zajmuje się promowaniem jabłek z amerykańskiego stanu Washington, nie mylić z tym, gdzie mają swoją stolicę, bo to jest akurat Dystrykt Columbia. Natomiast, proszę Państwa, te jabłka są sprzedawane jako produkt premium, tylko i wyłącznie. Oni przez 10 lat, nieważne ile tego sprzedali, był taki moment, że mogli włożyć tylko Goldena i Red Deliciousa i tylko ze stanu Washington. Innych jabłek nie można było do Chin wwozić. Mimo to bardzo mocno szła promocja tych jabłek. Chińczycy te importowane jabłka często są traktowane jako prezent, chociażby na chiński Nowy Rok. Jest taki jak u nas Black Friday, to się nazywa Single Day tam. Są specjalne opakowanie, te jabłka są bardzo, bardzo drogie. I zwróćcie Państwo uwagę, to jest długofalowa polityka. Ten Washington Apple State Commission jest finansowany z pieniędzy producentów po to, żeby na tym rynku iść. Oni zresztą też są obecni na rynku, byli na rynku rosyjskim, są obecni na rynku w Indiach i tak dalej, i tak dalej. Także to jest taki przykład, można się zdecydowanie od nich uczyć tych działań. Tu widzicie Państwo, tu akurat jest przygotowane opakowanie właśnie chiński Nowy Rok i wykorzystanie celebrytów. Może rozpoznajecie Państwo tego pana w białej koszuli. Ci, którzy kupują różne rzeczy z Chin, niekoniecznie to jest jeden MCP, to proszę Państwa, przez serwis Alibaba, to jest jeden z najbogatszych ludzi w Chinach, właściciel, założyciel tego serwisu. I proszę Państwa, on jadł jabłka amerykańskie. To obiegło całą prasę i natychmiast spowodowało zapotrzebowanie, że wszyscy chcieli śledzić, co ten człowiek robi i spróbować tych jabłek. Obok taka pani uśmiechnięta stoi, co trzyma logo właśnie jabłek ze stanu Washington. I oczywiście następny trend, bardzo duża sprzedaż przez internet. Tutaj też to, co jest najbardziej obiecujące, tu jest taki artykuł, był o takiej firmie, która nazywa się Fruit Day, ma 74 miliony obrotu, 4 miliony klientów w 300 miastach. To jest młody chłopak, ma 27 lat, 90% owoców z importu, rodziny 30-35, klasa średnia, której zależy na zdrowych rzeczach, dla nich owoc importowany jest zdrowy. Taki top 5, pomarańcze, kiwi, jabłka, czereśnie, co ich najbardziej interesuje, niezależnie od ceny. Import borówki i maliny.
Także, proszę Państwa, mamy możliwość wejścia na rynek chiński. Mimo że to jest tylko te 70 tysięcy ton, to gdybyśmy wysyłali owoce premium, to można za te owoce dostać bardzo dobre pieniądze, szczególnie w tym roku, w momencie, kiedy nie ma tam Amerykanów albo będą mniej, dlatego że mają te wyższe stawki celne. Proszę pamiętać, że inni konkurenci, południowa półkula, czyli Chile, Argentyna, Chile, chociażby Australia, Nowa Zelandia, no oni mają tą przewagę, że te jabłka są świeże ze zbiorów, bo dlatego, że u nich zbiory są właśnie luty, marzec, kwiecień. W związku z tym no, my możemy zawsze mieć troszkę więcej problemów z jakością, natomiast Amerykanie zbierają w tym samym czasie co my i sobie dobrze, dobrze dają radę. Pamiętajmy, że Polska nie jest włączona w wojnę celną, chyba że coś kupimy od Amerykanów i Chińczycy nas przyblokują, także to jest to.